Witam. Dzisiaj mam dla Was y, następny jakby projekt. Y, ten projekt nazwałem y, Skrzynka na zawołanie. Y, zaraz wytłumaczę dlaczego. Bo mamy tutaj trzy pokoje i mamy naciskową płytkę. Nachodzimy na nią i nasza skrzynka przyjeżdża. Możemy, nie wiem, wsadzić coś do niej i zejść z niej i ona się wróci i schowa i nie ma jej. Przechodzimy do następnego na przykład pokoju, nachodzimy i znowu ta sama skrzynka przychodzi, możemy coś do niej wsadzić i idziemy do następnego pokoju i znowu ta sama skrzynka nam przyjedzie. I nie wiem, coś tam możemy jeszcze raz wsadzić. Um, łatwy projekt, nic trudnego do zrobienia, można sobie coś taki mechanizm umieścić w domu. No i łatwy, no. Może pokażę, jak to działa, jak to jest zrobione właściwie. I tak, mamy tutaj um, naszą skrzynkę i o tej właśnie tutaj mamy ten przyspieszający tor i od tego przyspieszającego toru idzie czerwony proszek pod klockiem, na którym są um, nasze naciskowe płytki. Później idzie klocek do tego oto właśnie naszego przyspieszającego toru. I jak nachodzimy na niego, to nasza skrzynka przychodzi. Schodzimy i on odjeżdża z powrotem. Tak, i gdzie jest nasze... Mamy płytki naciskowe, jest z tyłu pod blokiem y, czerwona pochodnia. To, to chodzi, znaczy, że jeżeli teraz jest zapalona, czyli nasz y, przyspieszacz, y, przy, tor przyspieszający jest włączony, czyli znaczy, że jest uruchomiony. Naciskamy na niego, on się wyłącza. Ten proszek pod tym wysyła sygnał do tamtego, że go uruchamia i nasza skrzynka przychodzi, się zatrzymuje, bo nie ma tutaj sygnału. Schodzimy, się uruchamia nasza i ona odjeżdża z powrotem. Jeszcze pod tymi tutaj, co muszą być, są czerwone te pochodnie. Łatwy projekt, fajny do zrobienia do domu. I no dość, no pokażę jeszcze z góry, jak to wygląda. No i to właściwie wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie. No i cześć.